dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Ukochana Matko, Pani Jasnogórska, stajemy przed Tobą w apelowej godzinie w pierwszą sobotę lipca. W dzień Tobie szczególnie poświęcony, który sama wybrałaś, aby wynagradzać Twemu niepokalanemu sercu za obelgi i bluźnierstwa, których ono doznaje. Wielu biednych grzeszników zatraca się, błądzi, nie umie sobie poradzić ze swoim życiem, wylewając gorycz swych dni na Ciebie. Nie przychodzą, jak ci, którzy stoją teraz tutaj przed Twym świętym wizerunkiem, by powierzać Twemu niepokalanemu sercu sprawy swoich serc, mając w Tobie powierniczkę i orędowniczkę u Boga, ale bluźnią przeciw Niemu i Tobie, obwiniając za swoje niepowodzenia. Chcemy dzisiaj, Matko, wynagradzać Twemu niepokalanemu sercu. Chcemy walczyć o Bożą cześć. Chcemy wreszcie poruszyć Boże miłosierdzie, aby przebaczyło tym duszom, które miały nieszczęście Cię obrazić. Mamy dziś do pomocy wspaniałego patrona, świętego Michała Archanioła. Obok Twego cudownego wizerunku jest w Twojej kaplicy i jego figura, kopia tej cudownej z groty na Gargano, gdzie odbiera cześć od wczesnych wieków chrześcijaństwa. To przecież on, jak nikt inny, upomniał się o cześć Stwórcy ze swoim zawołaniem: Któż jak Bóg, walcząc z zastępami szatana. Jest Ci, Matko, tak bliski. Jesteś przecież królową aniołów, a on, książę wojska niebieskiego, jest Twoim hetmanem. Jeden z fragmentów godzinek ku jego czci, nazywając go nieba blaskiem i ozdobą, uznaje go za najpierwszą po Tobie Królowej Niebieskiej osobą.
Tak jak Twój święty wizerunek w ikonie jasnogórskiej odwiedza nasze parafie, tak również figura świętego Michała od sześciu lat odwiedza kolejne miasta i wioski, parafie, szpitale, klasztory, a wszędzie tam, za jego przyczyną Twoje dzieci proszą o łaski i pomoc, której potrzebują. Powierzają swoje kłopoty, dziękują za obronę, zawierzają także swoje dzieci, nierzadko prosząc, by święty Michał pomógł im odnaleźć drogę do Twego Syna, by pomógł im powstać z nałogów, odzyskać wolność ducha. Prawie wszystkie intencje składane na kartkach w czasie godzin czuwania są wołaniem w intencji rodzin. Już od czterech lat święty Michał w pierwszą sobotę lipca przybywa i do Twego sanktuarium, a wraz z nim rzesze jego czcicieli. Także dzisiaj od południa trwają tu na Jasnej Górze na modlitwie ci, którzy przybyli na ogólnopolską pielgrzymkę czcicieli, rycerzy, Bractwa Szkaplerza Świętego Michała Archanioła i ci, którzy spotkali go na drodze jego wędrówki po naszej ojczyźnie i poza jej granicami. Z nim i z Tobą uwielbiają Boga i proszą, szepcząc do Ciebie, módl się za nami grzesznymi, a Jego błagając, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwościom złego ducha bądź naszą obroną. Pod Twój, Matko, płaszcz i pod sztandar świętego Michała oddajemy tego wieczoru nasze intencje, które przyprowadziły nas do jasnogórskiego wieczernika. Bo walka trwa. Walka o człowieka, walka o rodzinę, walka o szkołę, walka z Kościołem. Zły duch się bardzo spieszy, bo wie, że czasu ma niewiele. Dlatego krąży na zgubę dusz, a z nim jego sprzymierzeńcy. Nie może nas to dziwić, ani tym bardziej nas przerażać. Przecież Słowo Boże wyraźnie ostrzega, że lew ryczący krąży, szukając kogo by pożreć. Ale nie do niego należy zwycięstwo.
To prawda, o Matko, że on zmiażdży ci piętę, że zwodzi twoje dzieci, że wystawia ich na pokuszenie. Ale to Ty, o Matko, zatriumfujesz, zetrzesz mu głowę, a twoje niepokalane serce zwycięży. Walczy też i święty Michał, który jest patronem Kościoła i obrońcą ludu Bożego. On walczy o prawa Boże, dzisiaj tak bardzo deptane, atakowane. Kiedy próbuje się człowieka przekonać, by się nimi nie przejmował, by je lekceważył, by żył tak, jakby Boga nie było, a On był Panem świata i jedynym Panem siebie samego. Święty Michał zachwyca nas, sam zachwycony Bogiem, i uczy nas, byśmy się Bogiem zachwycili, byśmy z Nim i na Nim budowali swoje życie, tak jak On i tak jak Ty, Maryjo, dziewico posłuszna, pełniąca wolę Boga. Poślij nam swoje matczyne spojrzenie i poślij nas do walki o cześć Boga w nas i wokół nas. Zawierzamy całych siebie, wszystko, czym jesteśmy, nasz umysł, serce, wolę, ciało, duszę, zmysły, emocje, pamięć, zranienia, słabości, naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Każdy krok, czyn, słowo i myśl. Na Twoją służbę i do walki o cześć Boga pod dowództwem świętego Michała oddajemy nasze rodziny i wszystko, co posiadamy. Oddajemy wszystkie nasze prace, modlitwy i cierpienia. Powierzamy zgromadzenie świętego Michała Archanioła i jego służbę w Kościele. Powierzamy wszystkich czcicieli, rycerzy i tych osłoniętych szkaplerzem świętego Michała i tych, którzy spotykają go na drodze peregrynacji. Prosimy, najlepsza Matko, ochroń nas i naszych bliskich od złego. A święty Michał niech chroni od zła najgorszego, jakim jest nieszczęście grzechu. Upraszajcie nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Prowadźcie po drogach życia i posługujcie się nami do budowania Królestwa Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszelkie dobro, prawda i życie. Ty, Maryjo, posłuszna, pokorna i rozważna, Jego woli podporządkowałaś całe swoje życie. Ty poza Bogiem nie widziałaś innego dobra, innej prawdy, innego życia.
Tego wieczoru, Matko, i my wracamy mocniejsi od Ciebie do siebie, do naszych domów, do naszego życia codziennego. Tego wieczoru zabieramy także przewodnika naszych dróg codziennych, świętego Michała, by pomagał nam wybierać dobro, by życiem dnia powszedniego wołać: któż jak Bóg.
Tobie, Matko, polecamy cały Kościół Chrystusowy, Ojca Świętego Franciszka, jego nuncjusza apostolskiego w Polsce, arcybiskupa Salvatore Pennacchio. Polecamy Episkopat Polski z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy naszego księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego. Polecamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim i przeorem Jasnej Góry, ojcem Marianem Waligórą. Polecamy kapłanów, misjonarzy, kleryków, siostry zakonne. Prosimy o nowe i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Naszą modlitwą ogarniamy obecnych dziś na apelu księży Michalitów. Modlimy się za naszą ojczyznę. Polecamy władze państwowe, samorządowe na czele z prezydentem, premierem, parlamentarzystami. Polecamy wszystkich radiosłuchaczy rozgłośni katolickich łączących się z nami, zwłaszcza radiosłuchaczy Radia Maryja, Radia Jasna Góra, telewidzów Telewizji Trwam, internautów, którzy łączą się z nami za pośrednictwem jasnogórskiego portalu. Modlimy się za Polaków żyjących na emigracji. Polecamy chorych i cierpiących, będących w domach, szpitalach, hospicjach. Polecamy wszystkie intencje wpisane do apelowej księgi. Modlimy się za naszych bliskich zmarłych. Dziękujemy księdzu Rafałowi Kamińskiemu, wikariuszowi generalnemu księży Michalitów, za dzisiejsze rozważanie apelowe. Modlimy się za pielgrzymów przybywających do Jasnogórskiego Sanktuarium Narodu. Modlimy się za pielgrzymkę chorych i niepełnosprawnych, za, za rycerzy i czcicieli świętego Michała Archanioła. Polecamy pielgrzymkę Kresowian i kawalerii konnej, pielgrzymkę zawierzenia rodzin, pielgrzymkę Kościoła grekokatolickiego z Polski, Ukrainy, diecezji wrocławsko-gdańskiej na czele z księdzem biskupem Włodzimierzem Juszkiewiczem. Polecamy wszystkich pielgrzymów grup rekonstrukcyjnych. Polecamy parafię kolegiacką w Środzie Wielkopolskiej w archidiecezji poznańskiej, do której przybyłaś, Matko, w kopii obrazu nawiedzenia. Dziś nocne czuwanie podejmą rycerze i czciciele świętego Michała Archanioła. Rozważamy tajemnicę chwalebną Różańca Świętego, zesłanie Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci
naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz
O mój Jezu, Jasnogórska Matko, polecamy nasze parafie, rodziny, wspólnoty, dobrodziejów Jasnej Góry. Modlimy się o światło i Ducha Świętego i wszelkie łaski potrzebne dla siostry Moniki i siostry Renaty w nowej posłudze zakonnej, a także o miłość i wierność dla Marysi i Bartka w dwunastą rocznicę zawarcia sakramentu małżeńskiego i we wszystkich naszych intencjach wspólnie wołamy: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj. Prosimy Cię, Panie, byś oddalił od Kościoła wszystko to, co Cię obraża, nas samych skierował na drogę zbawienia. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Ojca Mariana Waligórę, przeora Jasnej Góry, prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę. Dziś rozważanie na Jasnej Górze poprowadził ksiądz Rafał Kamiński, wikariusz generalny księży Michalitów. Serdecznie pozdrawiamy ojców i braci Paulinów, stróżów Jasnej Góry i możemy powiedzieć do zobaczenia już jutro w amerykańskiej Częstochowie, a za tydzień na Jasnej Górze, bo przybywa rodzina Radia Maryja.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na wieczorne wydanie informacji dnia. Musimy odrzucić wielką ofensywę zła, musimy wygrać, mówił prezes Prawa i Sprawiedliwości na konwencji programowej Zjednoczonej Prawicy w Katowicach. Spotkanie zatytułowane Myśląc Polska dwa tysiące dziewiętnaście zakończy się jutro.
Główna sala Międzynarodowego Centrum Kongresowego w Katowicach wypełniła się dziś aż po same brzegi. Nie dla wszystkich, którzy chcieli usłyszeć i zobaczyć na żywo prezesa Jarosława Kaczyńskiego, wystarczyło miejsca.
Ta konferencja ma jako swój główny cel wyznaczanie kierunków tej pracy, rozwiązań, które przyjmiemy, tego wszystkiego, co wiąże się z jej efektywnością, z tym, co jest naszym celem, by ta praca rzeczywiście służyła Polakom i Polsce.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości podkreślił, że Zjednoczona Prawica potrzebuje programu, który zapewni stabilizację, rozwój oraz sprawiedliwy podział owoców tego rozwoju.
Szanowni Państwo, można uczynić nasz kraj, naszą ojczyznę lepszą niż dziś. Dobra zmiana musi być kontynuowana. Musi trwać dobry czas Polski i dobry czas Polaków.
Premier Mateusz Morawiecki wymienił pięć najważniejszych priorytetów na kolejne lata.
Wierzę w to, że właśnie ten statek, który
To służba zdrowia, edukacja, ochrona